Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Bóg miło się, niech nam błogosławi. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę. Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech miłość Niech się narody cieszą i weselą, że rządzisz ludem sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech haj nam Bóg błogosławi. Niech się go boją wszystkie. trying to